Jakub Apolinarski, Kuba, dzisiaj dwie różne połowy zagrał Raków. Ta pierwsza, w której no nie do końca ta gra wyglądała tak, jak przyzwyczailiście do tego kibiców, a druga to już świetna walka za wynikiem, doprowadzenie do wyrównania, no i niestety końcówka nie taka, jaką byście sobie pewnie wymarzyli.
No niestety szkoda, bo przy wyniku 2-2 wróciliśmy do gry i naprawdę stworzyliśmy jeszcze w tej drugiej połowie kilka okazji do tego, żeby wygrać to spotkanie i zabrać 3 punkty ze sobą do Częstochowy, ale się nie udało. Co do pierwszej połowy, ona też nie była może jakaś zła, po prostu gdzieś od 30 minuty straciliśmy dwie bramki po naszych błędach, bo byliśmy na to uczuleni, na to co gra Lech i doskonale o tym wiedzieliśmy. Niestety no, błędy się nam przytrafiły i do przerwy schodziliśmy przegrywając 2-0, ale wróciliśmy do gry, więc to też pokazuje, że w tej drużynie jest potencjał, charakter i wróciliśmy do gry i mieliśmy jeszcze okazję do tego, żeby wygrać. Ostatecznie przegrywamy, ale na pewno nie zwieszamy głów i będziemy pracować dalej.
Trener Papszun powiedział dzisiaj na konferencji, że Lech to jest najsilniejszy rywal, z jakim dotychczas mierzyliście się w tym sezonie. Zgadzasz się z tymi słowami?
No na pewno piłkarsko bardzo dobra drużyna. Też sama nazwa marka w Polsce to jest jedna z lepszych i na pewno był to rywal ciężki. Czy najcięższy? No, myślę, że do ogrania na pewno, bo sytuację sobie stworzyliśmy, a po prostu musimy mecz przeanalizować i spokojnie wyciągnąć z niego wnioski.
A powiedz, czego twoim zdaniem bardziej zabrakło? Czy skuteczności z przodu, czy jednak może troszeczkę, nie wiem, spokoju w linii defensywnej?
No, ciężkie pytanie na tą chwilę, ale przeanalizujemy to na pewno, więc spokojnie. Myślę, że gdybyśmy może tego i tego, gdybyśmy zachowali trochę więcej czujności z tyłu, stracili jedną bramkę mniej, to już byśmy mieli remis, trafili jedno więcej, już byśmy mieli zwycięstwo, więc to tak nie działa. Przegrywamy razem, wygrywamy razem i nic, tylko pracować dalej.
Teraz przed nami mecz w Warszawie. Można by zażartować, że mamy zwycięstwo, porażkę to pora na remis, ale jedziecie tam po 3 punkty.
No to na pewno nie patrzymy na rywala, patrzymy na siebie. Wiemy, że rywal na pewno będzie mocny, jest z górnej półki, wicemistrz Polski, ale nie poddajemy się, bo wiemy, na co nas stać, bo ograliśmy Lechię, dzisiaj byliśmy blisko ogrania Lecha, bo naprawdę mecz był otwarty i do końca trzymał w napięciu, więc na pewno pracujemy ciężko, przepracujemy ten tydzień, a mamy troszeczkę czasu, bo już dopiero w niedzielę, więc nic, tylko pracować, zasuwać i będzie dobrze.